Cześć, cześć, siemanko. Dziś robimy zadanko numer 1 z matury podstawowej z maja tego roku, więc sobie spróbujemy do niego przejść. O co w nim chodzi? Mamy dokończyć zdanie, wybrać właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba pierwiastek z 32 odjąć pierwiastek z 2 do kwadratu jest równa. No i co prawda zadanie można na dwa sposoby zrobić. Pierwszy jest taki dla niemyślących, bym powiedział, drugi jest dla też niemyślących, po prostu trzeba znać się na pierwiastkach ogólnie. Pierwszy to może już nawet pokażę, jak ma działać. Wystarczy skorzystać ze wzoru, który mamy podany w karcie wzorów. Nie jest to nic ciężkiego. Trzeba zajrzeć do tabeli i zobaczyć, co mamy podane, z którego byśmy tutaj skorzystali. No raczej skorzystalibyśmy sobie z tego pierwszego, ponieważ widzimy, że mam dodawanie, tak? W nawiasie jest dodawanie, o, przepraszam, z drugiego, bo w nawiasie jest odejmowanie i w nawiasie odejmowanie by nam się przydało. To korzystamy i przepisujemy. Naszym a w tym przypadku będzie pierwiastek z 32, a naszym b jest po prostu pierwiastek z 2, tak? Tak jak we wzorze. No to podstawiamy. Pierwiastek z 32 ma być na początku podniesiony do kwadratu, czyli to będzie pierwiastek z 32 do kwadratu. Potem odejmujemy <clears throat> 2 razy a razy b. Naszym a jest pierwiastek z 32, jeszcze raz powtórzę, a naszym b pierwiastek z 2, czyli razy pierwiastek z 32 i razy pierwiastek z 2. I potem mamy dodać b do kwadratu, czyli to będzie pierwiastek z 2 podniesiony do kwadratu. No i co dalej? <clears throat> Jeżeli jest pierwiastek, jakaś liczba pod nim i to jest wszystko podniesione do potęgi drugiej, no to z tego zawsze wynik będzie a, niezależnie co, ponieważ ten kwadrat z tym pierwiastkiem się skraca. Skąd to wynika? Nie będę się tutaj zbytnio tłumaczyć, no ale na przykład wiemy, że pierwiastek na przykład z a to jest po prostu a do potęgi 1 drugiej, tak? Czyli jakby to było jeszcze do potęgi drugiej, to te dwójki by nam się skróciły w mianowniku z licznikiem. No to przechodzimy dalej, czyli tu wiemy, że będzie 32, czyli to jest zawsze liczba ta, co jest pod pierwiastkiem. Z tego nam wychodzi 2 razy, a co w takim przypadku? Jeżeli był pierwiastek razy pierwiastek, to mnożyło się po prostu liczby pod pierwiastkiem i zapisywało pod jednym wspólnym, czyli to będzie pierwiastek z 32 razy 2. I potem mamy jeszcze plus, to tak samo jak z 32, czyli to po prostu będzie liczba pod pierwiastkiem, czyli 2. To się równa 32, przepiszemy na razie, minus 2 razy, tu będzie pierwiastek z 64, to zapiszę tutaj, że to jest może innym kolorem, żeby było widać, że to jest pierwiastek z 64. Oto. Czyli to wiadomo, że to będzie 8, tak? Co razy co daje nam 64? No ósemka. Plus 2. No już to łatwo rozwiązałem, to wychodzi nam 32 odjąć 16 plus 2. Wychodzi nam, powinno wyjść i chyba wychodzi 18. To jest pierwszy sposób na rozwiązanie tego zadania. Pierwszy.
Drugi sposób jest, powiedziałbym, o wiele prostszy, szybszy. Nie są nam potrzebne wzory skróconego mnożenia. Wystarczy skorzystać z własności <clears throat> pierwiastków, czyli pierwiastek z 32, z racji, że jest to największy pierwiastek i nie jest to liczba pierwsza, możemy jakoś inaczej zapisać, na przykład jako ten to 32 rozrzucić na dwie liczby, czyli na przykład na 16 razy 2. Na pierwiastek z 16, tak jak wcześniej mogliśmy złączać dwa pierwiastki, teraz możemy też się rozłączyć. To będzie pierwiastek z 16 razy pierwiastek z 2. Pierwiastek z 16, wiadomo, to jest 4. No i pierwiastek z 2 przepiszemy. W takim razie, zapisując to tak jak tam jest w poleceniu, to będzie 4 pierwiastki z 2 minus pierwiastek z 2 do kwadratu. To będzie po prostu 3 pierwiastki z 2 do kwadratu. No i teraz, żeby tylko się nie pomylić, co podnosimy do kwadratu? Podnosimy całą tą liczbę, nie podnosimy samej trójki albo samego pierwiastka, tylko trójkę i ten pierwiastek, ponieważ jest ona w nawiasie. Gdyby nie było pierwiastka, to byśmy sam pierwiastek z dwóch podnosili, tak? Ale w tym przypadku jest pierwiastek, czyli to będzie 3 do kwadratu. O tak może zapiszę. 3 do kwadratu to będzie 9. Pomiędzy oczywiście stoi razy, tylko nie musimy tego zapisywać. Pierwiastek z 2 do kwadratu, tak jak było wcześniej tłumaczone, to będzie 2. No i z tego też wychodzi 18.